Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy sałatkę wigilijną. Potrzebować będziemy dwie cebule, cztery ogórki kiszone, koperek według uznania, cztery jajka ugotowane, pół cytryny, dwie łyżki jogurtu, dwie łyżki majonezu i sześć płatów śledziowych. Przepis znajduje się na moim kanale. Jeżeli kupimy śledzie a la Matias, należy je wymoczyć w wodzie lub mleku. Moje śledzie, które sobie Państwo zrobicie, które znajdują się na moim blogu, są bezpośrednio do spożycia. Nie moczymy, tylko spożywamy. Możemy zrobić sałatki, śledzie w oleju. One po prostu są takie uniwersalne. I teraz śledzie pokroję w paseczki. W ten sposób kroję paseczki. Jajka pokroję w kostkę, ogórki również, cebulę również. Cebulę pokroję i zakwaszę sokiem z cytryny. Później dodamy pozostałe składniki i doprawię solą i pieprzem. Teraz rozdrabniam składniki sałatki. Składniki sałatki już mamy pokrojone: jajka, ogórki, śledzie. <clears throat> Cebulę również pokroiłam, zakwasiłam cytryną, dodałam niewielką ilość cukru i niewielką ilość soli. I przekładam do sałatki. Dodaję posiekany koperek, jogurt, majonez, sól i pieprz. I dokładnie należy sałatkę pomieszać. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Sałatka wigilijna. Sałatkę zawsze dajemy do lodówki na minimum dwie godziny, aby smaki przeszły. O ile Państwu się podoba, to serdecznie proszę o łapkę i smacznego.